Jesteśmy tutaj, pójdziemy ścieżką, ominiemy potwora.
Potwora?
Nie bój się, trzymajmy się ścieżki i będzie dobrze.
Tak trzymać, Betty.
Ołów!
Tędy!
Gdzie jesteśmy, Betty?
Koło tropikalnego jeziora. Tutaj żyje potwór.
Potwór!
Przepraszam, ale o co tutaj chodzi?
Myśleliśmy, że jesteś potworem.
Staję się potworem, kiedy się nie wyśpię. Zostawcie mnie, proszę.
Bardzo przepraszamy.
Którędy teraz idziemy, Betty?
Tędy!
Pa, panie krabie!
Au revoir. To na razie, po francusku.
Co się dzieje, Betty? Dlaczego się zatrzymałaś?
Jesteśmy pod wielkim wulkanem. Mieszka tu wielki wąż.
O nie, o nie, wielki wąż!
No cześć.
To tylko robaczek.
<laughs> Na razie, wielki wężu!
<laughs> Wielki wąż.
Trzymajcie się mocno. Duggee biega bardzo szybko.
Wee! Wee! Wee!
Szybciej, Duggee!
Szybciej! Słyszę śmieszny dźwięk.
Coś spadło prosto z nieba.
Woof!
To walizka. Komu w powietrzu potrzebna walizka?
Ptak! To ptak!
Mołk! Jestem Mołk!
Dokąd lecisz, Mołk?
Nie lubię śniegu! Lecę poszukać lata!
Tak, kochani. Kiedy robi się zimno, ptaki odlatują do ciepłych krajów. To wędrówki ptaków.
Tak! Urządzam sobie wakacje! Honk! O, gdzie jest moja walizka?
Tutaj jest!
O, dziękuję!
Na mój peryskop! To rybki jazzmenki. Nie ma ich w tych wodach wiele. O, tak. A tam rybie miasteczko.
Czyż to nie jest niesamowite? Małe zuchy! Uważajcie z tymi przyciskami! Roli, nie zrób sobie krzywdy! Nie mam polisy.
Ło, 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 ło.
Miło cię widzieć. Miło, że cię to interesuje, ale to może się zepsuć.
Bip. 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 Bip.
Nie tak blisko ekranu, Happy.
Bip.
To jest nasz sonar.
Bip.
Jeśli wydaje odgłosy, to oznacza, że blisko łodzi jest jakaś przeszkoda. Oj! Coś jest bardzo blisko. Zobaczymy, co to takiego.
Tak!
A, to ławica rybek.
Ławica rybek? Cześć!
Cześć! Kim jesteście?
Małymi zuchami! Co robicie?
Jesteśmy na przerwie! A to nasz nauczyciel! Pan Gapa!
Śmieszne minki!
To miło, że się zaprzyjaźniliście, ale chyba już czas wracać. Dalej, małe zuchy, pożegnajcie się, proszę.
Pa, pa!
A ty zjadłeś swój plankton, który mama ci naszykowała?
Obiad?
Tak!
A gdzie jest jedzenie, Duggee?
O, pewnie zostawiłeś jedzenie na...
Łódka! Duggee, patrz! Kamień zabiera naszą łódkę.
O nie!
Jak wrócimy do domu?
Co będziemy jeść? Gdzie będziemy spać?
Nie bójcie się, zuchy. Duggee ma odznakę wyspową. Wie, co robić.
Czego potrzebujemy, Duggee? O, dobry pomysł. Drewna na ognisko.
Przyniosę drewno.
Dużych liści, żeby zrobić szałas.
Ja, ja!
Musicie też znaleźć pitną...
Wodę!
Ja opiszę zmagania rozbitków uwięzionych na bezludnej wyspie. Kto wie, jak długo tu będziemy? Może kiedy wrócę do domu, będę już starą ośmiornicą. Na szczęście w naszej załodze jest Duggee. Dzięki jego wiedzy możemy przetrwać.
La, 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 la. Ha! Woda!
Tak! Wyspa nadal jest dla nas tajemnicą. Kto wie, jakie czyha tu niebezpieczeństwo. O! W dżungli odkryliśmy dużo dziwnych zwierząt, takich jak ołówkowy wąż, ognisty kot, podstępne małpy, które zakradają się do obozowiska i podkradają nam cenne rzeczy.
A jeszcze tylko jedna mała rzecz.
Przytulić Duggee'ego!
Przytulić Duggee'ego.